Dziś 78. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. To czas zadumy o ludziach, którzy zginęli za niepodległą i wolną Polskę. Przyszło im żyć w trudnych i niebezpiecznych czasach. Podejmowali trudne decyzje, ale nauczyli nas, jak walczyć o wolność, nawet kosztem wielkich ofiar. Ci, którzy przeżyli, dali nam naukę, jak budować wolną Polskę, mimo że tak naprawdę w warunkach tylko częściowej suwerenności. Obchody rocznicy wybuchu powstania to czas, gdy wspominamy i oddajemy hołd tym, którzy poświęcili wszystko w obronie wolności. Godzina W. Gdy zawyją dziś syreny w naszym mieście, zatrzymajmy się na chwilę w zadumie. Harcerze z Hufca Głubczyce rozpoczynają dziś swój obóz i również w godzinie W staną do apelu na masywie Śnieżnika, by oddać hołd powstańcom, w tym naszym braciom z Szarych Szeregów. Uczcijmy powstańców minutą ciszy. Całość baczność! Spocznij. Dziękujemy serdecznie, że dziś do apelu stanęli z nami przedstawiciele władz samorządowych, związków kombatanckich, służb mundurowych oraz nasz ksiądz proboszcz, którego prosimy o słowa modlitwy.
Pomódlmy się za tych wszystkich, którzy walcząc w obronie naszej ojczyzny oddali swoje życie. Pomódlmy się za tych, którzy byli wierni do końca tej myśli przewodniej ich życia. Bóg, honor, ojczyzna. Od nich możemy się uczyć, by o tych wartościach w naszym życiu nigdy nie zapominać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Proszę delegację o złożenie kwiatów i zniczy przed pomnikiem harcerskim, a następnie zaproszonych gości harcerzy o odpalenie zniczy.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiały krwawy król. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie mur. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą naszej warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogów gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą naszej warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogów gniew. Powiśnie wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał kroku, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój.
Boże, Ty powołałeś mnie do życia z polskich rodziców i na polskiej ziemi. Dziedzictwo mego narodu kształtowały moje myśli. Chleb polskiej ziemi żywił moje ciało. Nie mogę kochać świata, nie kochając na pierwszym miejscu mojej ojczyzny. Ześlij na niej błogosławieństwo Twoje. Niech rozkwita w pokoju i sprawiedliwości. I ja niech poznam moje wobec niej obowiązki i Twoją pomocą ją wypełnię. Dziękuję serdecznie za udział w apelu w 78. rocznicę Powstania Warszawskiego. Czuwaj! Załóż baczność! W tył, rozejść się, spocznij!